Hej, witajcie w kanale AdaśPlus. Dzisiaj wam pokażę autobus LEGO Przygoda. E, powinno być e, Lego, LegoMovie, ale z, e, bo z angielskiego powinno być tak przetłumaczone, ale przetłumaczyli tak. E, tu mamy śmigła, możemy e, otwierać, zamykać. Z drugiej strony to samo otwieramy, zamykamy. Mamy taką naklejkę, jak widzimy, ten pasek idzie tu różowy i dalej on też idzie na skrzydłach też i tu dalej. Mm. Tu też mamy takie coś. I tu, i tu na skrzydłach też tak mamy. Co ciekawe, mamy tu, a jak idzie to tu, i że jest to tu. To samo z tej strony. Z przodu mamy pana kierowcę, jakoś on tam się nazywa. Co ciekawe, on nie jest tu doczepiony na klockach, tylko tu włożony. Mamy kierownicę, pana sobie włożymy. Hop, zaraz wam pokażę, że to ma e, czternaście silników, e, bo tu mamy dwa, no już nie będę liczył, mam dziesięć, bo wiem, e, tu mam, mam, tu jeszcze dwa, to mam dwanaście i tu z przodu jeszcze mamy dwa, ale to są do hamowania. Czyli i są dwa do hamowania, czyli mamy dwanaście, ale nie, nie dzieląc funkcji tych silników, to będziemy mieli czternaście. Ten autobus da się rozłożyć, ale można z zamkniętymi i otwartymi skrzydłami go rozłożyć. Ja sobie rozłożę z otwartymi. Najpierw dajemy tą klapę tu, potem dajemy tą kulę dyskotekową tu i ją. Takie złudzenie jest trochę. A, odpadła mi. Później otwieramy głośniki. A jeszcze na sam koniec robimy tak. A i mamy autokar imprezowy rozłożony. Mm. I tu mamy panią, która sobie leży. No ta pani wygląda tak. <laughs> Pani idzie sobie dalej spać, bo tu mamy łóżko.
Mamy D J-a. D J, D J ma bidon, ma włosy, e, słuchawki. I nie wciskajcie za mocno tej głowy, jakbyście mieli taki zestaw, bo tu trochę się ja odstaję, tak żebyście nie popsuli. Bo to raczej się nie popsuje, ale tak mówię na wszelki wypadek. I mamy kicie rożek, kierowca już wam pokazywał. O nie, kicia rożek to o, ogon nie, no odpadł. Ogon, ogon, nie odchodź. Nie, ogon odszedł. A, co ja, co ja zrobię bez mojego ogona? Będę brzydka i będę cały czas się wywracać. O, to, o, ktoś mnie uratował. E, to jest kicia rożek. E, e, disco. E, bo bez tego jest taka normalna kicia. Chociaż teraz jak sobie to zdjąłem, to mi tak bardzo nie przypomina, że to jest taka prawdziwa mała kicia. E, a my mamy kicię disco. I mamy jej bidon też. Titi, to zaraz wam pokażę najlepsze. No, zaraz będzie najlepsze. Jesteście ciekawi? I zgasimy jeszcze przed tym światło. Zobaczcie sobie, jak wygląda mój pokój bez światła. E, myślę, czy zasłonić zasłonki jeszcze. Zasłonić czy nie zasłonić? A zasłonię trochę. Bo mam takie mocne zasłonki. No, zasłoniłem. Już mamy odpowiednią ciemność. No, już, już. Tu, tu. I mamy świecące się światełko. Jak trzymam to, jak naciskam to, to popycham to, to popycha światełko. A jak kręcę tym, to kręcę też taką kulą, taką kulą, która zmienia to światełko, żeby było takie. Tu, tu, tu. Ciężko, mocno trzeba to robić. E, i, i to jest e, chyba drugi filmik po polsku tego zestawu, bo jak oglądałam tak, tego zestawu filmiki, e, to był tylko jeden.
E, no, on był też na YouTubie, e, bo ja na YouTubie patrzyłem i na, e, i Maciej Klocki go nagrywał, też go polecam, ma dużo odcinków o LEGO, jeśli lubicie LEGO. E, tu możemy pokręcić też, ale złóżmy sobie pik, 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 pik i pik. W takim samym schemacie, tylko od końca do początku. I tu trochę widać, i tu widać też. Tu też widać trochę to tam w tym jednym miejscu tu. Uff. Papa, oglądajcie więcej odcinków na kanale Plus. Pamiętajcie, jeśli wam się podoba, żebyście dali łapkę w górę.